Witam Was, zodiakalne wodniki, bardzo serdecznie w czytaniu miesięcznym dla Was. Jest to czytanie na cały miesiąc od 7 września do 7 października. Energie główne plus karta rada, miłość single, miłość związki, praca, kwestie zawodowo-finansowo-materialne. I kochani, pamiętajcie, że warto sprawdzić swój ascendent, czy też znak słoneczny, księżycowy. Każdy znaczek otrzymuje swoje własne czytanko, więc bez problemu znajdziecie inne znaki na stronie głównej mojego kanału. Zachęcam Was oczywiście do zostawienia reakcji, do łapek w górę, do komentarzy, do zasubskrybowania mojego kanału. I już sprawdzam to dla Was. W opisie pod filmem znajdziecie też najważniejsze informacje, między innymi jak zgłosić się, jeśli chodzi o czytania prywatne, jak się skontaktować, gdzie się skontaktować. Także zachęcam do odczytu opisu pod filmem. Wodnik, wodnik, wodnik. 7 wrzesień do 7 października. Dwójka monet, możliwości, szanse, oferty, którymi będziesz przebierał, drogi wodniku. Ja wyłożę kart, no karta gwiazdy dalej. Super. I czwóreczka mieczy. Karta rada. Dziewiątka buław. Single. Koło fortuny. No. Kapłan. Związki. Paź buław. Czwórka kielichów. Nie kielichów, buław. I sprawy zawodowo-materialno-finansowe dla Was. Cesarz. Cesarzowa. No.
I ostatnia karta to Król Mieczy. I drogie wodniki, szanse możliwości przed Wami, szanse, które pozwolą spełnić Ci Twoje oczekiwania, Twoje plany, Twoje marzenia tutaj się spełniają. Przychodzą do Ciebie nowe oferty, nowe możliwości, nowe szanse, z których warto skorzystać. Dlaczego? No bo tutaj na czymś bardzo Ci zależy. Karta Gwiazdy. Bardzo mocno, albo jeszcze nie masz żadnego celu określonego, ale to do Ciebie przychodzi. I jest spełnienie tego. Dlaczego? Bo są możliwości, są szanse, energie Ci sprzyjają po prostu. Więc dobry miesiąc, dobry czas na to, żeby realizować bądź pozałatwiać to, na czym Wam bardzo mocno zależy. Oprócz tego czwóreczka mieczy, czyżby jakiś urlopik się szykuje bliżej października? Urlop jakiś krótki, nie mówię, że to ma nie wiadomo jakie wakacje będziecie brali, albo jakieś chorobowe, coś takiego tutaj mogłoby być. Krótki urlopik to nawet może być kilka dni, ale jest jakiś odpoczynek zaplanowany tutaj. Będzie coś. Karta rada, dziewiątka mieczy. Dąż do tego, na czym ci zależy, nie poddawaj się, ale też nie za wszelką cenę. Tutaj trzeba z umiarem gdzieś wkładać w coś energię. Dlaczego? Żebyście się nie przeciążyli po prostu. Jasno i wyraźnie karty o tym mówią. Ale jak już coś postanowiłeś, mówi karta, czy też postanowiłaś, to już do tego dąż. Nie zbaczaj z tej drogi, nie rezygnuj, nie odwracaj się, nie wycofywuj się, bo to jest teraz dobry czas na to, żeby coś spełniać, żeby coś realizować, żeby z czegoś skorzystać, żeby podjąć jakieś decyzje, ale też, żeby odpocząć, nabrać oddechu, zastanowić się, przewietrzyć się przysłowiowo i iść dalej. A więc czas iść po swoje, bo energie sprzyjają, ale nie spać i nie zmarnować tego czasu, tych możliwości, kochani. Bardzo często powtarzam to teraz w tych miesięcznych, bo mocno się pokazuje, że coś jest, ale jak z tego nie skorzystamy, to tego za jakiś czas już nie będzie, tak? A szkoda by było, żeby jakieś szanse dla nas się zmarnowały. Także jak już sobie coś postanowicie, dążcie do tego. Nie za wszelką cenę, czyli nie na zasadzie, że wykończę się, ale osiągnę coś. Nie, tutaj też trzeba myśleć o odpoczynku, o swoim zdrowiu. Być może też pod koniec miesiąca wizyta u lekarza, jakieś badania kontrolne, coś takiego tutaj mogłoby być. Single, co u Was? No miłość, miłość od losu. Naprawdę może być jakaś relacja karmiczna nawet tutaj się pojawić dla jakichś wodników, dla niektórych wodników. Coś z przeznaczenia, coś od losu. Mówię poważnie, mówię poważnie. Mam nadzieję, że to będzie jak dla dużej ilości wodników, no bo piękna miłość, choć uważajcie, no bo czy też uważajcie, miejcie na uwadze to, że relacje karmiczne, czy też Osoby nam przeznaczone, nie zawsze te relacje są łatwe, przynajmniej na początku. No karmiczne to tak czy inaczej nie zawsze są łatwe, bo tutaj przeważnie jest do odrobienia jakaś lekcja, więc taka osoba może Wam się trafić. Ktoś karmiczny, z kim macie do przerobienia jakąś lekcję, choć mam nadzieję, że to będą osoby Wam przeznaczone na te wcielenie. Także no mam nadzieję, że trafi to jak największą ilość wodników, ta miłość przeznaczona na długi czas. A w związkach co? Ktoś chce szaleć, albo wasz facet chce szaleć, albo wy chcecie szaleć. No ogólnie co? Domowe ognisko się pali, więc będzie spokojnie, aczkolwiek widzę, że ktoś by tutaj, nie wiem, albo w jakiś romansik możecie się wdać, albo możecie mieć chęć zrobienia czegoś. Wyjazd rodzinny nawet bym powiedział, to może to było pod koniec miesiąca, ten wypoczynek. Małe wakacje, mały urlop, ale gdzieś jakiś wypad z rodziną się marzy wodnikowi. Ewentualnie, no jeśli w związku jest nuda, no to wodnikowi się czegoś chce, no a partner może być taki, albo ktoś jest tradycyjny, może wy jesteście tradycyjni, a faceta gdzieś ciągnie, ale myślę, że będziecie na tym pracować. I że tutaj zorganizujecie coś, co doda temu związkowi no taki zastrzyk energii, że coś się będzie działo, a nie, że będzie nudno, nieciekawie. Też kwestie powiązane z domem, nie wiem, czy jakieś przeprowadzki, remonty, coś takiego tu też by mogło być ewentualnie. Może kogoś, jakiegoś wodnika was albo waszego partnera nagle zachce wam się remontować. Albo szukać innego domu. No kto wie, kto wie. A w finansach jakie sprawy tutaj w ogóle są u wodnika? Korzystne sprawy, jeśli chodzi o sądy, urzędy. Załatwiajcie, bo załatwicie. Jeśli chcecie z czymś wystartować oficjalnie, ale potrzebujecie jakiegoś, nie wiem, zezwolenia na coś, jakiegoś wniosku z urzędu, sądu, to jest dobry czas, żeby składać, bo widzę, że urzędy, a sądy wam sprzyjają w tym miesiącu. Jesteś w stanie coś osiągnąć, chcesz z czymś wyjść do świata, ale jesteś zależna, zależny od prawa, od instancji służbowych w ten sposób. Czy też nie służbowych, a państwowych, o tak. Czyli sądy, urzędy i tak dalej. Czas stawiania też jakichś decyzji, podejmujesz coś, podpisujesz coś w tym miesiącu. Tutaj jakby mam, może być, możecie załatwiać sprawy z dwoma mężczyznami. Z jednym jakbyście się kłócili o coś, albo sądzicie się z nim o coś, ale drugi jest dla was sprzyjający. Jeśli by to był wasz prawnik albo adwokat na przykład, to tutaj jest strona, on trzyma bardzo mocno waszą stronę i jest gdzieś w stanie was obronić bądź wyjść z sukcesem z tej sprawy, bo ktoś tu ewidentnie będzie, no wiecie, taki czepialski urzędnik się tu pojawia w kartach.
I też biurokracja może. Ale jest jakiś inny mężczyzna, który tutaj Ci pomoże w wodniku, bo będzie widział w tym wszystkim jakiś sens. Więc jeśli masz jakieś kwestie papierkowo-urzędowo-sądowe, to w tym miesiącu jak najbardziej tak. O finanse nie ma się co martwić, bo niczego Wam tutaj nie zabraknie. Jest sprzyjający czas, zwłaszcza żeby załatwić jakieś sprawy sądowo-urzędowe, bądź żeby wyjść z czymś nowym do świata. Czyli albo nowy kontrakt, nowa praca, albo startujecie swoją własną firmą, własny biznes chcecie otwierać, wodniki. Coś takiego mi się tu pokazuje. A więc tak to mi dla Was wygląda. Wszystkiego dobrego dla Was. Pamiętajcie, że warto sprawdzić swój ascendent. Czytania dla innych znaków znajdziecie na stronie głównej kanału mojego. Zachęcam Was raz jeszcze do zostawienia reakcji, do polubień, do łapek w górę, do komentowania, czy też do zasubskrybowania mojego kanału. Dziękuję Wam za Waszą aktywność, za Wasze wsparcie. Wyciągnijcie z tego czytania to, co dla Was, co nie dla Was zostawiacie za sobą, nic na siłę. Zawsze Wam to powtarzam i powtarzać będę. Jednemu się sprawdzi 100%, innemu 50%, innemu 20%, innemu jeszcze 80%. Także z przymrużeniem oka w niektórych przypadkach. Tak czy inaczej zawsze warto spojrzeć na wskazówki, rady, ostrzeżenia, drogowskazy, bo to jest cenne i może nam pomóc w wyborze bądź w ominięciu czegoś nieprzyjemnego, bądź w przygotowaniu się na coś, moje drogie wodniki. Życzę Wam wspaniałego miesiąca, wszystkiego dobrego raz jeszcze. Serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych czytankach na moim kanale.